Hej, w końcu w pięknym miejscu. Te instalacje, co piątkowe nasze wypady, gdzie nagrywamy naprawdę kolejnych zadowolonych klientów, przerabialiśmy już niejednokrotnie, ale w tak malowniczym miejscu no jeszcze nie byliśmy, powiem szczerze. A te turbinki antracytowe dopasowane pod dach, no to powiem szczerze, że strzał w dziesiątkę, ale jak już wiemy, to pani Beata zaplanowała taki kolor tych turbin na swoim dachu. Kuba,
Mieliśmy tu wybitnego projektanta, więc tak naprawdę nie masz pojęcia, ile lat projektowaliśmy ten obraz tutaj turbin, paneli, żeby to wszystko do siebie pasowało.
ale jest fenomen.
Pani Beata naprawdę na dziesiątkę zrobiła swoją robotę.
Witamy serdecznie w malowniczej okolicy na południu Polski. Co skłoniło Państwa do zainstalowania turbin wiatrowych? Bo jak widzimy, panele fotowoltaiczne już macie. Czy to były bardziej powody związane z chęcią uzyskania niezależności? Czy chodziło tutaj bardziej o ekologię, czy o obniżenie po prostu rachunków?
Y, Wszystko.
Mhm.
Czyli i niezależność, i ochrona środowiska, no i rachunki.
Jasne. No, oczywiście, no będąc w takim miejscu, będąc też częścią w zasadzie województwa śląskiego, jednak dbanie o ekologię, dbanie o, o, o to czyste powietrze jest bardzo kwestią ważną, istotną dla mieszkańców.
Także wszystko.
Proszę mi w takim razie powiedzieć, czy w związku z instalacją turbin wiatrowych korzystaliście Państwo z jakiegoś dofinansowania?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Tak, czyli moja elektrownia wiatrowa, program, który od w zasadzie siedemnastego czerwca został ponownie reaktywowany, nabór składania wniosków, więc w zasadzie przerwy żadnej nie było. czterdzieści siedem tysięcy do całej instalacji można uzyskać, trzydzieści tysięcy do turbin wiatrowych i siedemnaście tysięcy maksymalnie do magazynu energii. Czyli oczywiście mówimy o tym projekcie.
Tak, dokładnie.
Świetnie. Ten program przede wszystkim też wyróżnia się tym, co w zasadzie powiedziałem wcześniej jako jeden z tych punktów, czyli tą niezależność, tak? Bo tutaj nie trzeba podpisywać żadnej umowy z Tauronem czy z innym, z inną firmą energetyczną, że tak to prawda określę, natomiast można bez problemu zamontować, tak jak tutaj u Państwa później pokażemy oczywiście, magazyn energii, urządzenia, które tą energię mają wytwarzać.
Tak.
Proszę w takim razie mi powiedzieć, jeżeli chodzi o firmę Jamat, może tym razem coś zapytamy, ich obsługa, ich biuro, co Pani powie, czy poleciłaby Pani?
Bardzo, bardzo naprawdę firma na wysokim poziomie. Y, Panowie zawsze mm, Grzeczni, zawsze skłonni do jak najbardziej pomocy, także jak najbardziej firma do polecenia, firma Jamat do polecenia.
Świetnie. Też zależy nam na opinii właśnie klientów, ponieważ firma Jamat jako jedna z pierwszych firm e, znajdująca się na naszej stronie w w w kropka dospel kropka com e, jest jako nasz partner, e, partner e, związany w zasadzie z turbinami wiatrowymi, e, ale też oczywiście nie tylko, bo w tej chwili e, przeprowadzka na ulicę Katowicką, przepraszam, w Bielsku Białej, e, gdzie będzie showroom, będą tam zarówno e, turbiny wiatrowe, czyli cały program Moja Elektrownia Wiatrowa, będą oczywiście rekuperatory firmy Dospel, będą e, wentylatory średniej przemysłówki z wykorzystaniem innowacyjnych silników B L D C, które zmniejszają aż siedemdziesiąt procent zużycia energii, więc to wszystko jest e, dostępne już niedługo dla Państwa w nowym showroomie w firmie Jamat. Jeżeli chodzi, dopytam jeszcze o kwestię tego, co Pani ma na dachu, czyli turbiny, czy w jakimkolwiek momencie dnia turbiny są uciążliwe, czy przez hałas, czy przez jakieś odbijanie światła, prawda, czy sąsiedzi się skarżą, mówiąc w skrócie.
Nie, nie, nie mieliśmy żadnych z takich sygnałów i my również nie odczuwamy żadnych takich jakichś niedogodności.
Super. A z tego co wiem, to dla Państwa e, turbiny montowane na dachu to był jedyny, e, jedyna możliwość w zasadzie tutaj, jeżeli chodzi o zagospodarowanie przestrzenne, żeby rzeczywiście elektrownię wiatrową mieć, tak?
Także tak, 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 dokładnie.
Tutaj nie ma możliwości zainstalowania, prawda, turbin na słupach, e, więc przypominamy, turbiny osi pionowej, polski produkt, nie są to turbiny poziome, które no, na tej wysokości przy dachach nie mają prawa funkcjonować.
Nie, nie.
Jak już nasze hasło reklamowe mówi, turbiny poziome są brzydkie i nie produkują prądu, tak tutaj mamy turbiny idealnie też dopasowane do dachu.
Kolorystycznie tak.
Pani Beato, niech mi Pani powie, czy mąż był pomysłodawcą takiego koloru, czy to Pani bardziej chciała ze względu na estetykę?
Y, ja bardziej.
Tak, ale to od razu widać, bo jest naprawdę tak tutaj u Państwa pięknie i te turbiny są rzeczywiście dopasowane idealnie w zasadzie do e, dachu, prawda, do, do koloru, także to naprawdę wygląda no fenomenalnie.
<laughs> Tak. To jest prawda.
Zabezpieczenie turbin przede wszystkim wykonane są z aluminium, warstwa ocynku na gorąco, co też jest bardzo ważne do podkreślenia, zastosowanie wszystkich elementów wzmacniających. Na pewno nie spowoduje w okresie eksploatacji u Państwa jakich, jakichś śladów, czy to korozji, czy zużycia materiału. osiem lat gwarancji daje naprawdę poczucie bezpieczeństwa. Co do samej gwarancji ośmioletniej, przede wszystkim podkreślamy, że serwis łożysk należy wykonać co trzy lata, natomiast nie wiąże się to z koniecznością wymiany łożysk, następnie demontażem wirników i tak dalej, żeby dostać się do tego łożyska, które jest zamontowane pod generatorem. Wystarczy tak naprawdę zgłosić instalatorowi Zapotrzebowanie na przyjazd serwisu, serwisant ocenia instalację, ocenia łożyska i wówczas tak naprawdę mamy podpisaną i podbitą kartę gwarancyjną na kolejny okres użytkowania. Pani Beato, ja myślę, że w zasadzie w tej krótkiej, przyjemnej rozmowie powiedzieliśmy sobie wszystko to, na co w zasadzie możemy sobie <laughs> przed kamerami pozwolić, prawda? Natomiast proszę mi jeszcze tylko powiedzieć, czy tutaj z Jakubem, z prezesem Jamat będziemy mogli tą instalację zobaczyć od środka, czy będę mógł tutaj z panem Jakubem zamienić też dwa zdania.
Oczywiście, oczywiście, zapraszamy.
Super, dziękujemy. Jest fenomenalny obraz i też z tego, co już tutaj wiem, to kilka lat do tyłu montowaliście też tutaj panele fotowoltaiczne, tak?
No, około czterech lat temu.
Super, czyli potwierdza się w zasadzie teza, że jednak zadowoleni klienci, no to podstawa przy prowadzeniu biznesu i tutaj rzeczywiście no, wrócili do, do Was, prawda, z kolejnym montażem.
Zgadza się, no i, i, i mamy też nadzieję, że wrócę po raz kolejny, dlatego też e, trzeba być w zupełności szczerym z klientem, jaki produkt się mu daje, czego można od produktu oczekiwać i wtedy nikt nie ma pretensji.
Dokładnie. Jak wiemy, Ty zdecydowałeś się na instalowanie turbin wiatrowych z wykorzystaniem naszego kontrolera ładowania, który optymalizuje pracę turbin i tak naprawdę daje możliwość wykorzystania z nich to, co w danych warunkach no, jest po prostu możliwe do wykorzystania, prawda? Są to turbiny przede wszystkim osi pionowej, czyli na dachach te turbiny, no jak już to podkreśliliśmy niejednokrotnie, to są jedyne turbiny, które mogą realnie produkować prąd. No, tak jak widzimy, no te warunki są zmienne. No wcześniej zupełnie inaczej wiało niż w tej chwili, więc jeżeli chcielibyśmy rzeczywiście zobaczyć tą produkcję w danej chwili, no to tu w tym wypadku mogłoby to wyglądać zupełnie inaczej niż chociażby nawet pięć minut wcześniej, prawda?
Mhm. Zgadza się.
Magazyny energii wydaje mi się, że no w dużym stopniu rozwiązują ten problem, bo jednak z tej energii można korzystać wtedy, kiedy chcemy, prawda? One są doładowywane przede wszystkim przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie tak jak w przypadku paneli wychodzi słońce, jest to osiem godzin i każdego dnia jesteśmy w stanie przewidzieć dokładnie praktycznie do kilku procent błędu, ile nam taka instalacja wyprodukuje prądu. Jakub, twoi handlowcy w zasadzie doskonale zdają sobie sprawę, wiedzą, jak produkt sprzedać, więc wydaje mi się, że no, informowanie klienta, że turbina non-stop będzie produkowała pół kilowata, no nie ma najmniejszego sensu, no bo jeżeli nawet ten klient końcowy rzeczywiście zobaczy ten dokument, sprawdzi w tych warunkach, że no, nie wieje cały czas, prawda, osiemnaście czy piętnaście metrów na sekundę, to i tak on będzie wiedział, że został, mówiąc brzydko, oszukany przez nieuczciwego handlowca, więc jaki ma to w ogóle sens, jaki ma cel wprowadzanie klientów w błąd? Przecież jest to elektrownia, która może korzystać z siły natury, z wiatru. To tak gdybyśmy chcieli opowiadać o, o mocy produkcyjnej paneli fotowoltaicznych w, i, i biorąc pod uwagę dobę całą i, i mówiąc o godzinie, nie wiem, dwudziestej czy dwudziestej pierwszej, no tam nie będzie produkcji, więc jeżeli nie będzie wiatru, produkcji też nie będzie.
Mhm, mhm. Mhm.
Jeżeli wiatr będzie mały, to przy rozwiązaniu, które proponujecie, czyli z wykorzystaniem tego kontrolera, będzie ładowanie magazynu, no ale no nie będzie z maksymalną mocą, no bo jest to niemożliwe ze względu na ograniczenia, e, jakie ma niestety wiatr, prawda? I...
Zgadza się. No dlatego też do turbin poziomych zakłada się hamulce. Turbina pionowa jest skonstruowana tak, że ona przy sześciu siedmiu metrach już złapie te kilkadziesiąt obrotów na minutę i później zwiększając ten wiatr, te obroty się jak gdyby zwiększać nie będą.
Mhm.
Więc ona fajnie się nadaje do takich brudnych wiatrów, no bo zakładając taki dach, to są bardzo brudne wiatry w porównaniu do tego, gdybyśmy się podnieśli wyżej. Ale jak już wspomniałem, skonstruować taką turbinę poziomą na maszcie jest ryzykowne, jest tak naprawdę opiewa y, tylko y, pytaniami wokół, sami urzędnicy do końca nie wiedzą, co nam odpowiadać. W związku z tym, korzystając z turbin, korzystajmy też z nich jako z biletu wejściowego bezpośrednio do programu dotacyjnego i korzystajmy tak z całego układu, żeby nie sprawić, że inwestor z czasem będzie miał um, pismo, w którym będzie musiał zdemontować taki maszt, będzie musiał zdemontować taki fundament, jak gdyby rozłożyć to w całości. Ale jednocześnie też bądźmy szczerzy względem klientów, mówmy im, że co innego to są badania laboratoryjne, co innego to jest rzeczywistość na dachu i tak naprawdę czego się możemy spodziewać od takich instalacji. W związku z tym wtedy nie będzie reklamacji, nie będzie problemów, nie będzie pretensji. Instalacja, na której się znajdujemy, też jest bardzo blisko mojego domu, w związku z czym wiecie Państwo, o co chodzi.
No, może dopowiem.
Inwestor wie, gdzie mieszkam i dorzuciłby kamieniem od siebie do mnie, w związku z czym z takim inwestorem też oczywiście muszę być szczery.
Tak. <laughs> No nie może być lipy, mówiąc w skrócie, oczywiście.
Zgadza się.
Tak, no ja też dopowiem, jeżeli chodzi o kwestię w ogóle z miejsca, bo jak widzimy otoczenie mocno górzyste, te wzmocnienia, które w zasadzie są zastosowane, te turbiny są montowane przede wszystkim też w bardzo dużym stopniu, to między innymi przez właśnie firmę Jamat w południowej części Polski są naprawdę niesamowicie bezpieczne. Mieliśmy taki przypadek, jeden z naszych pracowników opowiedział, że turbina pozioma, ta chińska turbina, po prostu na oczach rozleciała się, śmigło odpadło, uderzyło w samochód. Te turbiny, jak doskonale wiesz, bo byłeś też nieraz u nas na produkcji, są mocno wzmocnione, są te szpilki łączeniowe, które zabezpieczają konstrukcję, są naprawdę niesamowicie bezpieczne. Czy ty jako instalator w takim miejscu, gdzie rzeczywiście no, te góry, te, te wiatry są tu duże, zainstalowałbyś tutaj u Państwa jako u waszego sąsiada turbinę poziomą chińską, która no, nie cieszy się najlepszymi opiniami?
Znaczy, tak jak wspomniałem wcześniej, nie chodzi o to, jaka by to była turbina pozioma. Problemem by było to, że bałbym się, że po zamontowaniu takiej turbiny poziomej, e, nie wiem, nie uzyskamy zgody jakiegoś sąsiada. Miejscowy plan zagospodarowania nas nie puści. Odległości od granic działki są problematyczne. I nawet jak od, y, mamy odpowiedź y, z jednego urzędu, to później przyjeżdża y, inspekcja z urzędu innego, już ma inne zdanie na ten temat. I wczoraj nawet, żeby troszkę przygotować się na tę rozmowę, porozmawiałem z moim czatem G P T w wersji premium, którego opłacam i jest wspaniały.
Mhm. Mhm. Okej.
I zadałem mu pytanie, jak to zrobić, żeby zamontować tę turbinę poziomą. I chętnie Wam to pokażę, ale za każdym razem odpowiedział mi, że odpowiedź jest niejednoznaczna.
Montuj Dospel. <laughs> DRAGON. <laughs> Tak poważnie mówiąc, my też w zasadzie informujemy cały czas w naszych materiałach, że te turbiny można instalować na dachu trzy metry od poziomu kalenicy, licząc to jest wystarczająca wysokość. One mają łącznie już z tą podstawą około metra siedemdziesięciu. Nie jest to duże obciążenie dla dachu, bo jedna turbina to jest waga zaledwie około pięćdziesięć kilogramów.
Mhm.
E, przy tej konstrukcji, przy, tej, przy tym solidnym wykonaniu naprawdę jest to produkt bezpieczny, który spędza w zasadzie oczekiwania klientów nie tylko w okresie wiosenno-letnim, tak jak w tej chwili, ale przede wszystkim i w zimę, i w warunkach tych takich mocnych wiatrów, gdzie ten, ta prędkość tutaj w tej miejscowości no, będzie sięgała na pewno w wielu przypadkach kilkunastu nawet metrach, metrów na sekundę. Widzimy dwie turbiny, widzimy dwie podstawy. Jakub, muszę zapytać, czas realizacji dwóch turbin na takim dachu, bo widzimy tutaj, co to jest w ogóle? To jest dachówka, tak?
Tak, tak.
To jest dachówka. Ile instalatorzy potrzebowali czasu, żeby dokonać instalacji dwóch turbin, wpiąć to wszystko w magazyn energii?
Prawdę mówiąc, teraz mamy około pięciu realizacji dziennie i nie mam pojęcia. Pani Beatko, ile to? Okay.
Jeden dzień.
Pani Beatka mówi, że <laughs> jeden dzień tu byli. Finał finałów też oczywiście pokażemy widzom, jak to w środku wyszło, jakie produkty my polecamy i dystrybuujemy, no i jak skupiamy się na estetyce i wykonaniu.
Okej, no to co, zapraszam w takim razie, zobaczmy, jak to zostało e, zbudowane w środku. No, widzimy tutaj również i ładnie w środku, co nie zawsze w każdym miejscu jest. No tutaj widać duży, duży szyk i elegancji. Pewnie pani Beata znowu tutaj e, brała udział w projektowaniu tej, tej części.
Pani Beata tutaj miała taką kartkę A trzy kratowaną i dokładnie rysowała szafy, magazyny. Było tutaj ani milimetr przestrzeni tak naprawdę nie pozostało.
Tak, no jest wykonana instalacja naprawdę, może ja się troszkę odsunę w sposób, bym powiedział, perfekcyjny. E, cała instalacja hybrydowa, e, magazyn energii, to już myślę, że Ty coś więcej powiesz. Jest dzisiaj takie dosyć zachmurzenie. Jak wygląda dzisiaj produkcja? Możemy zobaczyć coś na tym e, odczycie? Pokażę nam tu coś ten falowniczek.
No, produkcję z paneli oczywiście możemy zobaczyć i tu jest jeden przecinek czterdzieści cztery kilowata. Jeżeli chodzi o regulator i hamulce awaryjne, znajdują się piętro wyżej.
Tam możemy awaryjnie wyhamować e, turbiny. Bezpośrednio z regulatora a przewody nam przechodzą na rozdzielacz magazynu energii i one sobie doładowują magazyn energii. Klient zawsze sobie po, w aplikacji po magazynie energii też może zobaczyć, że na przykład panele ładują magazyn z mocą, nie wiem, trzech kilowatów, a magazyn się ładuje z mocą rzeczywistą trzy przecinek jeden kilowata, co oznacza, że sto watów na przykład idzie bezpośrednio z turbin wiatrowych.
Mhm. Turbin.
No i jeżeli tutaj zobaczymy, to tak jak zawsze promujemy, em, dystrybuujemy na całą Polskę produkty Felicity.
Mhm.
Em, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego produktu, na tym produkcie się tak naprawdę opieramy teraz tylko i wyłącznie.
Mhm.
Tutaj mamy falownik hybrydowy dziesięciokilowatowy z bardzo podobnymi funkcjami jak wszystkim znany Deye, co oznacza, że on też ma oczywiście możliwość ustawienia, e, godzin ładowania.
Mhm. Mhm.
W związku z czym, jeżeli, e, przyjdzie na przykład okres zimowy na nowych zasadach, e, ustawiamy klienta na taryfę G dwanaście W i ustawiamy falownik, że on pomiędzy dwunastą a czternastą oraz w nocy ma naładować sobie magazyny energii.
Okej.
Te magazyny energii tutaj mają dwadzieścia kilowatogodzin.
Okej.
I w zimie, jeżeli klient jest na nowych zasadach, nie na starych, to my za tak naprawdę śmieszną stawkę dziesięć do piętnastu groszy naładujemy w tych lukach godzinowych magazyny energii, a w innych godzinach będziemy je rozładowywać. Czyli naładujemy je za piętnaście groszy, rozładujemy je za osiemdziesiąt groszy.
Okej, super.
Więc mamy falownik, mamy tego samego producenta magazynu energii, więc w przyszłości nie boimy się o zmianę softu, problemy z kompatybilnością.
Mhm.
Mamy tego samego producenta rozdzielacz, no i mamy oczywiście rozdzielnice bardzo ładnie opisane. Mamy rozdzielnicę od fotowoltaiki, od e, ograniczniki przepięć, no i mamy rozdzielnicę e, z podziałem na obwód gwarantowany, co oznacza, że jeżeli w tym przypadku dojdzie do wyłączenia sieci, te akumulatory dwudziestokilowatowe będą zasilać bezpośrednio budynek z przepustowością falownika dziesięć kilowatów.
Okej. Czyli niskonapięciowe magazyny energii, e, falownik, e, kontroler ładowania, e, który stosujecie do turbin wiatrowych. No i widziałem też rozmowę z panią Beatą na temat aplikacji. Te wszystkie aplikacje, bez względu czy to będzie Felicity, czy to będzie Sofar, one w zasadzie są podobne, są intuicyjne, są, że tak powiem, do przystosowania się. Nawet jeżeli ktoś wcześniej korzystał z innego producenta e, falowniku, miał inną aplikację, to czy stanowi problem rzeczywiście odczyt tych danych, tych parametrów prądotwórczych?
Mhm. Nie, nie. Tak naprawdę podstawą każdej aplikacji jest, jest ten sam scenariusz i ten sam szablon. Producenci zmieniają kolory, zmieniają czcionkę.
I to jest tyle. I tak jak też z panią Beatą rozmawiałem, co oznacza, że klienci po prostu przyzwyczajają się do, e, przyzwyczajają się do aplikacji, więc to nie kwestia, czy ona jest czytelna, czy nie, na jakim serwerze jest zbudowana, tylko że się przyzwyczajamy do pewnych standardów, nauczyliśmy się, że po lewej stronie jest to, po prawej jest to.
Czyli kwestia przyzwyczajenia tylko i wyłącznie. Tak.
Jeżeli to komuś zamienimy, tak jak Kaufland lubi sobie przemeblować sklepy, czy Lidl, no, żebyśmy szukali, żebyśmy, melodia musi być taka, żebyśmy troszkę wolniej szli, a półki muszą być pozmieniane, żebyśmy pewnych produktów szukali.
Żebyśmy szukali <laughs> dłużej i kupili, do tego koszyka wkładali produkty, prawda? Tak.
Natomiast no nie taki cel miał tutaj oczywiście producent i, i, i osoba programująca takie aplikacje.
Oczywiście.
Natomiast efekt końcowy taki uzyskali. No.
Czyli można w zasadzie w skrócie powiedzieć, że jesteście naprawdę elastyczną firmą, dopasowującą możliwości do potrzeb klienta. Korzystacie z, ze sprawdzonych produktów. Tu wcześniej w ostatnim naszym materiale e, mówiłeś o kwestii związanej z reklamacją, prawda, że tutaj problemem nie byłoby mm, komunikacja, bo wy jesteście doświadczonym e, sprzedawcą tych urządzeń, jeżeli chodzi oczywiście o pozostałe e, elementy tej instalacji, czyli czy to panele, e, też macie sprawdzonych dostawców, nie może być u Was w przypadku, że coś tam nie będzie działało tak, jak jest zgodne z opisem.
Mhm.
No i turbiny też bierzecie, turbiny Dospel Dragon, które jako jedyni w zasadzie w tej kolorystyce macie na wyłączność. Jest to Wasz produkt, który w zasadzie no, coraz częściej no, widujemy na tych instalacjach, więc naprawdę wygląda to bardzo ciekawe. No tutaj na, w lokalizacji, w której w zasadzie się znajdujemy, no idealnie się to dopasowało w zasadzie do, do kolorystyki, natomiast w innych miejscach
Spójrz, nawet do kolorystyki wnętrza się dopasowało.
tak, <laughs> dokładnie. Więc to nawet powiem szczerze, jest tak uniwersalny kolor, jeżeli chodzi o, o Waszą linię kolorystyczną, jeżeli chodzi o turbiny Dospel, że tutaj wydaje mi się, że czy ktoś będzie miał dach w takim kolorze, czy też w innym, one i tak będą fantastycznie wyglądały i będą naprawdę eleganckie.
Mhm. Zgadza się, zgadza się. I to, co też wspomniałeś o tych dostawcach naszych produktów. E, opieramy się na tym, że mm, jeżeli chodzi o dystrybutorów, ja bardzo lubię znać po prostu właścicieli dystrybutorów, z którymi współpracuję. To nie są małe pieniądze, które się tam przelewa, w związku z czym nie lubię działać z, z wirtualną siecią. I mm, tak jak współ, współpracujemy z dostawcami paneli, dostawcami naszych magazynów i falowników, z dostawcami turbin. Plus jest taki, że jeżeli coś się dzieje, ja cenię sobie to, że zawsze mogę zadzwonić albo do Ciebie, czyli dyrektora Dospela, albo bezpośrednio do pana Sebastiana i, i zgłosić jakiś problem i wiem, że z drugiej strony coś się dzieje. Tak samo mam z panelami, tak samo mam z falownikami i magazynami energii, bo na tym polega to właśnie partnerstwo, czyli my musimy względem siebie być uczciwi, ze sobą współpracować, bo nasze problemy tak naprawdę odbiją się tylko i wyłącznie na, na klientach, na ich cenach, na ich problemach z dostawami bądź reklamacjami, bo reklamacje zawsze się oczywiście mogą zdarzyć. Ale to, co zawsze będę powtarzał, najważniejsze jest, żeby być w tym wszystkim e, uczciwym, mówić otwarcie, jak jaki system działa, że nie da się porównać systemów fotowoltaicznych do systemów pionowych turbin wiatrowych, w ogóle do turbin wiatrowych, bo pomiędzy poziomymi a pionowymi też jest ogromna różnica. Pionowe po prostu mają swój dział w segregatorze i, i jasno je trzeba nazywać.
Większą tolerancję. Mhm.
Natomiast też chodzi o to, żeby to było proste, łatwe w pokazaniu i żeby ten bilans roczny się zgadzał. Czyli dołożymy tą turbinę, dołożymy parę paneli, dołożymy magazyn energii i chodzi o to, żeby finał nam się zgadzał. A jakiej karty przetargowej, jakiej, jakiego biletu dostępu, yy, jaki bilet dostępu wykorzystaliśmy, to mamy wiedzieć my, ma być świadomy tego yy, w pełni klient.
Jasne. Myślę, że niebawem też dla nowych Twoich klientów będziesz w stanie zaproponować nowe rozwiązanie, ale to myślę, że podczas kontaktu telefonicznego z firmą Jamat usłyszycie Państwo, co firma Jamat z Dospel przygotowała w najbliższych dniach. Okej, to myślę, że wszystko. Pokazaliśmy kolejną instalację, jedziemy dalej. Cześć, hej!